Cześć, witajcie w pierwszym Q and A. Oczywiście od razu mówię, że pod tym Q and A zadawajcie pytania do następnego. I teraz tak, postaram się odpowiedzieć na wasze pytania. Trochę ich było nie za dużo, odpowiem na takie bardziej sensowne. I tak, z góry od razu zaznaczam, mam siedemnaście lat, bo dużo osób o to pytało. No i co? I ciśniemy z odpowiedziami. No to tak, widzę tutaj odpowiedź, a raczej pytanie od Kuboxa. Wolę Batmana czy Supermana? Oczywiście, że Batmana, tak jak napisałeś w edicie. Czy zagram Fortnite od All in One? Nie, nie zagram Fortnite'a. Co czułeś, kiedy zagrałeś pierwszy raz w Subnautica? Online Play o to pyta, więc już odpowiadam. Ogólnie trochę znałem tą gierkę od Disowskiego. To bo on tam nagrywał pierwszą wersję, tam jakąś wczesną wersję nagrywał, tam początki tego były. I uznałem, że kiedyś kupię tą grę. Na początku było ciężko, nie wiedziałem ogólnie, jak zagrać w nią. Nie było żadnych poradników zbytnio na YouTube, więc to był problem. Ale no uznałem, że będę szedł. Będę szedł dalej w fabułę, będę się zagłębiał. No i co? I wszedłem do Aurory. Znaczy najpierw poleciałem, poleciałem, popłynąłem na wyspę, potem wszedłem do Aurory, na drugą wyspę. Wiedziałem, że są dwie wyspy, od tego zacznijmy, ale nie śpieszyłem się z dojściem na nie. I tak. I miałem dużo takich problemów, bo na przykład stawałem w fabule, nie wiedziałem, co zrobić dalej, a nie było zbytnio poradników, co zrobić dalej. Nie wiedziałem, nie, nie wiedziałem też, gdzie jestem, nie można było znaleźć takiego punktu orien-, orientacyjnego, więc było dosyć ciężko. Ale raz przeszedłem, drugi raz przeszedłem, trzeci raz miałem przechodzić na streamie, ale jakoś tak idzie, tak jak krew z nosa, dobra. To myślę, że to tyle z tego pytania. Szymon Kubik pyta, kiedy są twoje urodziny? trzydziesty pierwszy marzec. Masz jakąś wrodzoną chorobę? Nie, nie mam żadnej wrodzonej choroby. Do następne. Big Booster. Czy wierzę w Mikołaja? Nie, w Mikołaja nie wierzę. Tutaj Maksymilian zadał cały szereg pytań. To zacznijmy od pierwszego. Czy masz dziewczynę? Aktualnie nie mam. Ile masz lat? No to odpowiadałem, że mam siedemnaście. Czy wiesz, że subuję cię od stu pięćdziesięciu widzów? Nie, niestety nie wiem. Ile masz wzrostu? sto dziewięćdziesiąt sześć. Czy grasz w Ligę Legend? Nie gram. Pozdrowisz mnie? Pozdrawiam cię, Maksymilian. Okej, kolejne dwa pytanka od Michała. Czemu założyłeś kanał? Ogólnie jakby na początku chciałem założyć kanał do C S a, kiedyś w niego bardzo dużo grałem. Praktycznie codziennie. Skończyłem na randze L E, to była najwyższa ranga, jaką miałem.
Ale dużo kiedyś grałem, byłem dosyć dobry, przynajmniej tak określałem siebie jako dosyć dobrego gracza. Teraz trochę przestałem grać i, i content ten się zmienił. Jak zobaczycie na pierwsze odcinki na kanale, to będą z C S A. Potem już weszły trochę inne poradniki, jakoś przeszło na Subnautikę. I czy kanał daje ci zyski, na przykład za które mógłbyś się utrzymać? Nie wiem, no za dwa, dwa dolary miesięcznie mniej więcej to nie jest jakaś duża kwota, ledwo starczy na jednego kebaba, że tak powiem. No okej. To myślę, że odpowiedziałem na twoje pytanie, Michał. I teraz tak, znowu pytanie od Big Boostera, to powinno być pierwsze, ale niestety tak mi jakoś poszło nie po kolei. No to tak, ile czasu idzie na filmy? A to jest zależne. Na przykład na poradniki idzie dużo więcej czasu, jeżeli są gdzieś jakieś cięcia, niż na let's playe. Ponieważ let's play idzie płynnie i ja mniej więcej wiem, w którym momencie mam zrobić cięcie. W poradniku wygląda to trochę inaczej, bo tych cięć jest więcej, yy, bo czasami coś się wytnie, bo coś, nie wiem, coś, coś nie wyszło po prostu i trzeba trochę więcej jakby tego wyciąć i tak dalej, i tak dalej. No ogólnie więcej czasu idzie na poradniki. A tak ile średnio idzie czasu na film, to tak, trzeba najpierw nagrać film. No to załóżmy, że jest jakiś poradnik dziesięciominutowy bądź piętnasto, to na przykład nagrywam go tak około dwudziestu do dwudziestu pięciu minut, bo to tam jest trochę cięć i tak dalej, i tak dalej, to się musi na przykład załadować, pobrać. Potem trzeba tam wszystko obrobić, to na to idzie najwięcej czasu. I nie wiem, czy z renderingiem się liczy, czy nie. Rendering różnie zajmuje, naprawdę. Okej. Następne pytanie. Czy zamierzam grać w inne gry niż Sub, Subnautica? To jest pytanie od Pletana. Tak, zamierzam grać w inne gry niż Subnautica. Ogólnie na moim kanale jest let's play z Batmana, skończony tam na iluś tam odcinkach. Nie pamiętam, no chyba dwunastu, ale nie pamiętam, nie pamiętam. I nie wiem, czy byście chcieli jakąś inną gierkę, ponieważ zauważyłem, że inne gry, znaczy już nawet Subnautica nie jest tak klikana jak kiedyś, może dlatego, że mniej nagrywam. Ale, no ale myślę, że będzie. Jeżeli macie jakieś pomysły, oprócz Fortnite'a i Apexa, to możecie podsyłać w opisie jakieś tytuły gier, to może jakąś wybiorę. No to lecimy do następnego pytania. Airtis, czy jak tam się czyta? Airtis, jakoś tak. Skąd wziął się twój nick? No to to jest historia długa, już opowiadałem kilka razy na streamie, ale zostawię to na teraz w tej chwili. I nie miałem pomysłu na nick. Nie miałem pomysłu na nick, więc wszedłem sobie w quiz. Wszedłem sobie w quizy, wiecie, dużo ludzi tak, nie wiem, może bierze nick, ja tak wziąłem. Wszedłem sobie na ten quiz i tam było, jakim pierwiastkiem jesteś. No to, że miałem kolegę, który miał jeden taki nick z pierwiastka. Już nie, nie pamiętam jaki.
To pomyślałem, że też tak zrobię. No i tam rozwiązałem parę pytań i wyszło Radon. Radon, pomyślałem, pasuje mi. Czerwonego koloru jest, lubię kolor czerwony, ale Radon będzie się kojarzył z Radomiem. No to nie jest zbyt dobre skojarzenie, więc zamieniłem A na E, Redon. Problem jest taki, że teraz się kojarzy z Radeonem, więc nie wiem, czy to jest w sumie dobre, czy nie. No ale taki mam nick, to jest geneza całego nicku, to nie jest nic bombowego. Dużo ludzi myśli, że od czerwonego, no może jakiś tam coś w tym jest, że Redon, coś tam, ale bardziej właśnie od Rado, od Radonu, przepraszam. Nie od Rado, tylko od Radonu. W jakim mieście mieszkasz? Mieszkam w mieście Warszawa, miasto stołeczne. Następne pytanie. Jak mam na imię od Meroxa? Takie szybkie pytanie. No to mam na imię Krzysiek. Peter Jasik osiemdziesiąt dziewięć pyta, czy będą jakieś konkursy? Na razie nie planuję, może kiedyś. Może się uda z jakąś firmą podpisać jakiś, jakiś kontrakt, może coś dadzą, może ja coś dam, nie wiem. Naprawdę na razie nic nie planuję, nic do wygrania nie planuję, więc na razie żadnych konkursów nie będzie, może później. Ale to wszystko się zobaczy, jak się kanał rozwinie. Bye siedem siedem dwadzieścia osiem pyta, czy będziesz nagrywał Minecrafta, minigierki albo inne gry online? Szczerze? Myślałem nad Minecraftem, ale bardziej takim survivalem, ale to mi wypadło z głowy już, w sensie wypadło. Jak szybko na to wpadłem, tak szybko sobie od tego pomysłu odszedłem, ponieważ ta gra jest ok, ale ona jest dla mnie tak na jedno włączenie, coś tam pobudowanie i tyle. I ostatnio raz to, ostatni raz to włączyłem paręnaście lat temu, więc, więc już, już to trochę minęło. Jest na moim komputerze oczywiście zainstalowane, ale nie uruchomiłem tego od, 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 wiel-, od długiego czasu. Fluffy sześćdziesiąt, mój moderator, najlepszy moderator, pyta, czy zawalczysz na Fame M M A? Na razie nie planuję, na razie oni nie planują mnie wziąć do oktagonu. Gdzie jest młody kawalarz? Nie wiem, gdzie jest młody kawalarz. Kiedy Fortnite? Fortnite'a nie będzie. Co sądzisz o pani Oliwii? To ty już wiesz, co ja sądzę o pani Oliwii. Szympakse trzy K dwadzieścia dwa. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem twój nick. Jeżeli źle, to przepraszam. Jaka jest twoja ulubiona gra? Moja ulubiona gra? Aktualnie nie mam żadnej ulubionej gry. Mogę powiedzieć w gry, w które lubię grać, które sprawiają mi przyjemność. No to Subnautica, chociaż ta Below Zero, ta zwykła, już, już trochę mi się przejadła, trochę za dużo w nią grałem.
Subnautica, G T A też lubię, to jest bardzo fajna gierka. I czasami mam takim, taką, taką jakby zajawkę na Anno, na SimCity. Taką gierkę, że ona jest taka spokojniejsza. Dla mnie czasem jest potrzebna taka, żeby się uspokoić. Jeszcze w FIFA lubię grać, chociaż czy lubię, to jest dobre pytanie, bo się czasem wnerwiam, ale, ale lubię w nią grać. O tak, powiem tak, lubię grać w FIFA. Jakie gry aktualnie grasz? No to to jest pytanie powiązane z tamtym, no to jak mówiłem. Aktualnie to gram sobie w C S A od czasu do czasu, w FIFA, często gram, nie, nie, nie codziennie, ale często. W Subnautica ostatnio mniej gram, ponieważ już przeszedłem tą fabułę jakby z Below Zero, teraz wszedł jakiś update kolejny, ale nie wiem, czy, czy on jest długi, więc poczekam jeszcze na następny. Tak jak mówiłem, Anno albo SimCity, znaczy nie SimCity, tylko City Skylines, bo mam tą gierkę i tą gierkę. I aktualnie to są te właśnie gierki, w które gram. I to są wszystkie pytania jakby takie większe. Oczywiście teraz nie ma trochę filmów, ale filmiki będą. Filmiki będą i myślę właśnie, żeby od mniej więcej czerwca zacząć więcej streamów. Może będą streamy dwa albo trzy razy w tygodniu, jak się uda. Nie obiecuję, że będą, ale myślę, że jeden na pewno będzie od czerwca stream w tygodniu, a dwa albo trzy mogą być. To jest zależne, jak dużo osób będzie na streamie, ponieważ nie chcę robić streama dla jednej bądź dwóch osób, wiadomo, to też jest fajnie, jak ktoś jest. Ktoś jest jedna osoba, to wtedy mogę odpowiedzieć na wszystkie pytania, bo jak na przykład osób już dwadzieścia, jak już jest osób pięćdziesiąt, znaczy pięćdziesięciu nigdy nie było, raz było trzydzieści parę, to już było ciężko odpowiedzieć na pytanie, bo już ten czat latał, a jak już byłoby tysiąc, to już w ogóle, kurczę, no bez szans by było. Ale tak jak napisałem, powiedziałem, że możecie zadawać pytania pod tym Q and A. Oczywiście Q and A takie na szybko zrobiłem, znaczy na szybko, pierwsze takie Q and A zrobiłem, nigdy wcześniej nie robiłem, więc nie wiem jak wyszło. Możecie zostawić łapkę w górę, możecie napisać co, co poprawić i tak dalej. Będę postaram się to jakoś fajnie zmontować, ale nie wiem czy, czy wyjdzie fajnie, czy nie fajnie, więc możecie sami ocenić. A ja się z wami żegnam, zadawajcie pytania do następnego Q and A. Jak będzie tych pytań troszeczkę, to oczywiście nagram. Więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. No i cześć.